Widzowie, jestem z Tymkiem i będziemy dziś szukać Moondropa.
Mundropa.
Ciekawe, gdzie on jest. Zostawcie pod tym filmem łapeczkę w górę, bo,
Pięć, pięć milionów łapek w górę i tysiąc subskrypcji.
bo wiem, że nie wszyscy mnie subskrybują i nie dają mi, i każdy mi nie daje prawie łapek.
Więc trzeba dawać, bo jak dajecie, to trzeba piosenkę też nagrać.
No, trzeba dawać. I tutaj właśnie szukam Moon... W sumie Moondrop pojawia się, jak jest ciemno.
No, chyba on jest na dworze, ale... Ej, przecież jak zgaśnie światło, to on przyjdzie z, z dworu tutaj przecież.
Ale na razie jesteśmy tutaj. Mogłoby się też tak zdarzyć,
Chyba ja szybko znam.
że tu go nie ma. Chodź, Tymek, tutaj zobaczymy. Jesteśmy na razie w korytarzu. Co jest? Tu jest jakiś rower.
Tu jest wywrócony rower. To chyba Moondropa, bo, bo tu przyjechał.
Chodźmy tutaj. O.
Czy to słyszałeś?
Nie. Trzeba po cichu. Tutaj. Tu też go nie ma. Tymek, idź tam. Idź tam. Albo nie. Za chwilę tam pójdziemy. Na razie przejrzmy dół cały.
Tam w drugim odcinku pójdziemy.
No, może i w drugim odcinku tam pójdziemy.
W drugim odcinku tam na pewno idę.
No właśnie tutaj go nie ma. Jeszcze za tym sprawdźmy. Czasem widzicie go?
Ty, co to jest?
Tutaj jest Tymek z tyłu. Tutaj go nie ma. Dobra, tutaj go nie ma.
Nikogo nie ma.
Tutaj nie ma, dobra, to nie ma. To chodźmy o tam sprawdzić.
Elo, elo.
No idziemy właśnie razem z Tymkiem.
Posprawdzaj.
Ktoś drzwi otworzył tam.
Nikogo nie ma.
Tymek, nie licz kwiatków.
Ja nie liżę, tylko sprawdzam, gdzie jest dobry kurz.
Dobra, sprawdzamy. Tu nie ma? Nie? <laughs> Nie ma.
Ale to jest kurz, bo mundro czasami dostawia kurz.
Tutaj? Ej! Widzowie, zgasło światło. Widzowie, nic nie widzicie, zgasło światło. Tymek, zapalaj tam. O kurde.
Może tak czasami zgasnąć światło. Ale dobra.
Sprawdzam kurzowi.
Tutaj. No chodź, Tymek, ze mną.
Kurzyk?
Mam sam tam iść. Ej, widzowie, jeszcze tam nie idźmy. Zostawcie łapkę w górę, zanim tam pójdziemy. Tam może być Mondrop.
Raz, dwa, trzy.
Nie. Policzymy z Tymkiem do trzech i macie za ten czas zostawić łapeczkę w górę. Dobra.
Raz, dwa, trzy,
Jeden. Zobaczcie. Jeden, dwa, trzy. Zostawiliście subika i łapkę? Dobra, jeszcze wam dajemy. Zostawiliście łapkę? Dajemy wam trzy sekundy na subika. Jeden, dwa, trzy.
cztery, dwa, trzy,
Dobra, cztery, cztery.
cztery.
Dobra.
Idziemy.
I idziemy. Mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę.
Trzeba się upewnić. Lepiej trzeba się upewnić.
Nie no, chodź tam, Tymek.
To
Tam ktoś był? Chyba nie.
chyba tak.
Ale nie, tutaj nie ma, nie? Co dobra, Tymek idzie pierwszy. Tymek idzie na prowadzeniu. Idź, Tymek, na prowadzeniu. Idź, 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 idź. Oj, coś pyknęło. Idź, idź, idź. Może i tam nikogo nie ma. Chyba tu nikogo nie ma, to jest Tymek. O.
Tam, tam w drugim.
Tutaj nikogo nie ma.
Ja uciekam.
Chyba tam był Mundrop. Chyba tam był Mundrop.
Tam był
Jeszcze tu nie sprawdziliśmy.
chyba, chyba w piwnicy był.
Ej. Nie, tutaj się nie...
Tam w drugim odcinku będziemy. Dobra.
No bo na razie jestem zakluczony.
Kurzyk. Nikogo nie ma.
Mam nadzieję, że nikogo nie ma.
No teraz.
Wejdźmy tutaj jeszcze na górę. No chodź, Tymek. Nie smakam kurzu.
Idę, idę. Kurz, kurz trzeba sprawdzać. Bo kurz, bo kurz to jest dobry, wiesz dlaczego? Bo jakby on przechodził, my go nie zauważyliśmy, to on tu sobie pytanie.
Ło. Ej, tam nie byliśmy.
Co?
Pytanie.
Pytanie. Pytanie.
Chyba ktoś tu jest. Widzowie.
Ktoś otwierał drzwi.
Idziemy lepiej tu.
Skryjmy się za tą ścianką.
Ja za, ja upewnię się, zaraz wracam. Koniecko.
Ktoś kaszlnął.
Nie, o nie, to co jest? Typie. O.
Ty, ktoś tam jest.
Ty, to są naprawię.
Ktoś tam jest.
To są klamki.
Gdzie my jeszcze nie byliśmy tu? Nie, tu byliśmy. Chodźmy na tam na sam koniec. Y, ps, tu w ogóle ktoś jest? Ej, Tymek! Znowu światło zgasło, widzowie. Daj, ja Tymek zapalę. Kto to tak kaszle? A tu w ogóle puszek, zamknijmy go. Tu w ogóle puszek, zamknijmy go. Tymek, Tymek. O dobra, już myślałam, że ciebie zgubiliśmy. Ale nie.
To są jeszcze przekląte, naprawia, nie, naprawia.
Dobra, wszystko przeszukajmy. O tam nam zostało.
Nie.
Tymek, coś ci powiem na ucho. Dobra, jeszcze pójdziemy o tam, widzowie, ale powolutku.
Bo tam tu.
Kto to był?
Lepiej za to.
O, o, widzowie.
Otwórz ściankę.
Czekaj, jeszcze tutaj się upewnijmy. Ej, no właśnie, tutaj nie byliśmy. Tutaj. Tu. Tu. Oj.